Cześć, kłaniam się nisko i witam Was w kolejnym odcinku ósmego biegu. Dziś będzie o jednym z najlepszych wyścigów ostatnich dziesięciu lat, może dwudziestu, może trzydziestu, a może całej historii Formuły jeden, bo to, co działo się w Grand Prix Niemiec, było czymś niewiarygodnym i niesamowitym. Niesamowite było też to, że Williams zdobył swój pierwszy punkt w tym sezonie, zdobył go za sprawą Roberta Kubicy i na tym przede wszystkim skupię się w tym odcinku. Zastanowimy się wspólnie, co ten punkt zmieni w przypadku Roberta Kubicy. Nie ma zatem co przedłużać. Króciutkie intro i zaczynamy. Nagrywam ten film krótko po przyjeździe z Niemiec. Byłem na tym wyścigu, widziałem to wszystko z bliska, choć głównie na ekranach w biurze prasowym. No to, co się tam działo, jest nie do opisania w jednym krótkim filmie. Gdybyśmy mieli zebrać wszystko do, do kupy, wszystkie te historie z tego wyścigu, to po prostu ten odcinek musiałby trwać bardzo dużo czasu, a czasu nie jest wiele przed kolejnym wyścigiem, na który też się wybieram, więc dziś skupię się tylko na kwestii Roberta Kubicy i na tym punkcie, który okazało się już długo po wyścigu Robert Kubica zdobył. To wszystko oczywiście związane z karą trzydziestu sekund dla obu kierowców Alfy Romeo. Alfa Romeo ma się ponoć od tej decyzji odwoływać, ale poczekajmy, co z tego wyniknie. Zobaczymy też, co będzie się mówiło w trakcie Grand Prix Węgier, ale nie wydaje mi się, żeby ta apelacja, to odwołanie mogło przynieść jakiś efekt. Miejmy nadzieję, że nic się nie zmieni. Ten odcinek może być trochę chaotyczny, bo ja ciągle jestem w wielkich emocjach. My też nie mieliśmy szansy tak naprawdę jakoś dobrze <laughs> wypocząć po tym wyścigu. Bardzo długo byliśmy w niedzielę na torze, czekaliśmy prawie do dwudziestej drugiej na te decyzje sędziów. No i rzeczywiście to był dość intensywny czas, choć oczywiście samo oczekiwanie na decyzję, no to po prostu była, była nerwówka i nic się nie dało zrobić, niczego się nie dało dowiedzieć, bo to wszystko oczywiście za zamkniętymi drzwiami się działo. No a dziś chcę się skupić na tym, co dla nas, dla polskich kibiców najważniejszy punkt dla Roberta Kubicy. Robert ukończył ten wyścig na miejscu dwunastym. Kara dla Raikkonena i dla Giovinazziego sprawiła, że Kubica przesunął nam się na miejsce dziesiąte. No i ten jeden niebywale zaskakujący punkt dla Williamsa zdobył. Prawdopodobnie to jest ostatni punkt w tym sezonie dla tej ekipy, ale już nie chcę mówić niczego, niczego brać za pewnik, bo ten <laughs> wyścig pokazał, że absolutnie wszystko się jeszcze w tym sezonie może wydarzyć, ale potrzebujemy do tego deszczu i ten wyścig pokazał, że tak naprawdę jakikolwiek dyskusji o regulacjach można odsunąć w kąt. Jeśli mielibyśmy bardziej nieprzewidywalną pogodę w trakcie wielu weekendów w kalendarzu, no to wtedy działoby się dużo, dużo więcej w trakcie wszystkich wyścigów. No dobrze, przypominam Wam o subskrybowaniu tego kanału, zapraszam też do komentowania, ja staram się na bieżąco te komentarze czytać. Dzisiaj pewnie mi się nie uda, nagrywam to w poniedziałek, ale pewnie jutro jak, jak wstanę, to To nadrobię wszystkie zaległości. No i dobra, no to przechodzimy sobie do, do krótkiej analizy tego, co się, co się wydarzyło i jakie to może mieć następstwa, bo znaczy inaczej, to tak, zanim powiem, co ten punkt może zmienić, to chciałem powiedzieć o tym, jak ten punkt został odebrany, bo to jest taka kolejna, nie chcę mówić przykra rzecz, ale coś, co byłoby miło, gdyby się nie zdarzało, bo mam wrażenie, że tak jak, tak jak to było w przypadku tego powrotu Roberta i tych pierwszych dwóch, trzech wyścigów, że my tak naprawdę bardziej skupialiśmy się na tym, jak słaby jest Williams, a nie na tym, że rzeczywiście ten powrót, ta niesamowita rzecz się dokonała, tak teraz tak samo wpadliśmy w ten mechanizm i jakby nie do końca potrafimy docenić to, co tak naprawdę się wczoraj wydarzyło. Oczywiście to nie jest jakiś gigantyczny sukces, Polak nie został mistrzem świata, a Kubica nie wszedł, nie wbił się na podium, nie wiem, nie okazało się, że przechodzi do Ferrari czy do jakiegoś normalnego i sensownego zespołu. Polak zdobył punkt, zdobył go w dość nietypowych okolicznościach, ale już mówię, dlaczego powinniśmy i musimy doceniać ten, ten punkcik w, w tym wyścigu zdobyty. Przede wszystkim, okej, ktoś powie, że no ale zaraz, zaraz, przecież tam wszyscy poodpadali, no i, no i co? To, to jest zwykłe szczęście i szczęście Kubicy i pech innych, że ten punkt udało się zdobyć. Ale po pierwsze, do mety tego wyścigu trzeba było dojechać, to jest pierwsza kwestia, o której jeszcze zaraz kilka słów powiem. Po drugie, to nie jest tak, że wszyscy odpadali z tego wyścigu na skutek awarii i nie wiem, osiem aut wycofało się, ośmiu kierowców musiało zakończyć swój udział w tym wyścigu, bo coś im się popsuło, bo nie wiem, przeszła burza i pozalewała część samochodów, czy jakieś inne niestworzone historie się działy. Nie, dwóch kierowców tak naprawdę nam się zepsuło, czyli Norris i Ricciardo, a reszta po prostu z tego toru wypadła, bo nie była się w stanie na nim w tych deszczowych warunkach utrzymać. I to jest fakt. Oni nie dojechali do mety tylko dlatego, że popełnili błędy. Czasami prostsze, czasami nie aż takie, nie aż takie wielkie, ale, ale jednak no, tak się stało, a, a ci, którzy dojechali do, do mety, już to, że dotarli w ogóle do tego ostatniego krążenia, mogą za pewien sukces uznać. No i tak samo ktoś może powiedzieć, jeśli przyjęlibyśmy taką retorykę, no to możemy powiedzieć, no, że dlaczego się w Toro Rosso cieszą? Przecież Kwiat tak naprawdę też skorzystał w takim razie na, na szczęściu i na, i na pechu innych. Stroll tak samo, więc jakby radość ekipy Toro Rosso czy, czy Racing Point jest zupełnie niewskazana, no bo, no bo co? Przecież wiadomo, że oni w normalnych warunkach to byliby, nie wiem, na dziesiątym albo na piętnastym miejscu, bo taki mają samochód i takie są ich aktualne możliwości. No ale nie, no to odbieramy sobie wtedy całą tę radość, którą daje nam sport właśnie w takich nieprzewidzianych i, i dość nietypowych sytuacjach. Musimy to doceniać, tym bardziej, że to jest jakby kolejny, ja też nie chcę wejść w jakiś zbyt patetyczny ton, ale to jest kolejny jakby przykład, kolejne potwierdzenie tej niezłomności i jakiegoś dążenia do, do celu i wytrwałości, bo przecież Robert Kubica tak naprawdę, patrząc na to, co się dzieje z jego samochodem w tym sezonie, już dawno mógłby się zniechęcić, obrazić się na całą sytuację i, i przestać jakoś bardzo poważnie do tego podchodzić, ale tylko to poważne podchodzenie do wykonywanej przez niego pracy, o czym on często mówi, że on swoją pracę wykonuje jak najlepiej, niezależnie od tego, co się dzieje w zespole. I dzięki takiemu podejściu ten punkt został zdobyty. Ten punkt, który nas cieszy, niektórych więcej, niektórych bardziej cieszy, niektórych mniej, ale wszyscy powinniśmy to po prostu docenić, bo to nie była wcale taka łatwa rzecz. Dlaczego to nie była taka łatwa rzecz? No, ktoś powie, co to jest za sztuka doprowadzić samochód do mety, ale to jeśli macie taką możliwość, odwińcie sobie start tego wyścigu z kamery pokładowej, nie wiem, Hamiltona, Verstappena, Vettela czy innych wielkich kierowców i zobaczcie, jaka tam była cały czas walka z tym samochodem, jakie to były ogromne kłopoty, żeby ten samochód w ogóle na torze utrzymać. A teraz dodajmy do tego taki mało znaczący dla niektórych, ale <laughs> jednak mający ogromną wagę fakt, że samochód Williamsa w normalnych warunkach prowadzi się czasami jak na mokrym i śliskim torze. A co do tego, a, a jeśli dodamy do tego jeszcze, jeszcze prawdziwie deszczowe warunki, no to wychodzi nam jakiś po prostu ogromny galimatias i ogromne problemy. I patrząc też na to, jak George czy jak Robert walczyli z tym samochodem, no to widać, że to nie było łatwe. Robert przed tym wyścigiem mówił, że ich celem, jakby niezależnie od pogody, oni nie byli wcale pewni, że przez cały ten wyścig będzie padało i będą aż tak szalone warunki. Oni mówili, naszym celem jest doprowadzenie tego samochodu do mety, bo mamy pewne problemy z trwałością tych samochodów i po prostu trzeba dotrzeć, dojechać i to tyle, bo jeśli tego nie zrobimy, jeśli nie daj Bóg je uszkodzimy, to była podwójna presja, to możemy mieć problem z, z przygotowaniem tego samochodu na kolejny wyścig, który jest przecież tydzień w tydzień się odbywa, więc jakby presja związana właśnie z, z tym, że trzeba ten samochód doprowadzić do mety, była naprawdę duża w tym, w tym momencie. Co nas musi cieszyć jeszcze to to, to, że Robert Kubica tak naprawdę w pewnym sensie, a nawet nie w pewnym sensie, po prostu sobie to wywalczył na torze, walcząc z jedynym z kierowcą, <laughs> z jedynym, z jedynym z kierowców, z którym może jakkolwiek próbować walczyć, choć on sam twierdzi, że tak naprawdę trudno jest walczyć z, z Russellem i to nie jest też jakby jego cel, mówi o, o Kubicy, ale jakby to nie było tak, że Kubica znalazł się przed Russellem w tym jednym z niewielu wyścigów w tym sezonie, tylko dlatego, że nie wiem, Williams podjął jakąś dziwną decyzję strategiczną, na której skorzystał Kubica. Nie, nawet te decyzje strategiczne jakby Kubice nic nie dały, a może nawet parę sekund przez nie Stracił, jeśli chodzi o te pit stopy, ale to George popełnił większy błąd w tym wyścigu. Robert też się raz obrócił, ale to nie miało większych skutków, ale George w kluczowym momencie tego wyścigu wyjechał poza tor. Za jego plecami był, był Robert, przemknął obok niego i, i dotarł do mety. Oczywiście to nie zmienia faktu, że wciąż wydaje się, że to samochód Roberta jest tym bardziej narażonym na pewne negatywne rzeczy, które się dzieją w tym, w tym zespole. No ale on to po prostu sobie wywalczył, zdołał to później obronić, dowieść do, do mety i to jest też fajny aspekt tego wszystkiego. No i przy tym jakby też chciałem, no nie chcę mówić zaapelować, bo to głupio brzmi, ale jakby przypomnieć wszystkim tym, którzy od wczoraj, a nawet nie od wczoraj, ale już od kilku tygodni próbują jakoś bardzo negatywnie odnosić się, albo po prostu nie próbują, tylko to robią, negatywnie odnosić się do Russella, do, do Williamsa, piszą jakieś głupie i, i denne komentarze na, na ten temat. Zwróćcie uwagę, jak George zareagował po tym wyścigu na, na sukces Roberta. Pogratulował mu na, na chyba większości mediów społecznościowych, na których jest obecny. Oczywiście po wyścigu było widać, że George jest bardzo zły i że po raz pierwszy w tym sezonie mam nadzieję, mam wrażenie, że powiedział tak naprawdę to, co myśli o tym samochodzie. Powiedział, że prowadzenie w pierwszej części, prowadzenie tego samochodu w pierwszej połowie tego wyścigu to była jakaś katastrofa. I to chyba była pierwsza taka prawdziwa chwila szczerości George'a, który wysiada z samochodu. Jakoś dziwnie jest to związane akurat z tym, że że skończył wyścig za Robertem i to on później akurat, tego jeszcze wtedy George nie wiedział, zdobył ten, ten jeden punkt. No ale jakby my to wszystko musimy jakby brać w nawias i pamiętać o tym, że to są sportowcy, oni, oni chcą walczyć, oni czasami zachowują się inaczej przed kamerą. George jest bardziej e, ugładzony i bardziej mówi rzeczy, które mogą podobać się Williamsowi. Robert taki nie jest, ale to nie jest powód do tego, aby atakować George'a, aby pisać, że ma za swoje, że jakby no jest taki, śmaki czy, czy owaki. No nie, to jest naprawdę jakby niemiłe i jakby dajemy sobie, jakby jeszcze pisząc gdzieś na jakichś zagranicznych stronach czy, czy, czy na Facebooku Williamsa, pisząc takie rzeczy o Russellu, no to naprawdę wystawiamy sobie kiepskie świadectwo, więc jeśli ktoś z Was to robi, mam nadzieję, że tego nie robicie, to przestańcie, bo po prostu jest to głupie i jakby nie ma to większego sensu, bo po co? Po co się w ogóle w takie rzeczy, w takie rzeczy mieszać? O czym jeszcze chciałem powiedzieć, to że też zwróćcie uwagę, że przed wyścigiem Kubica mówił, że te problemy z ich samochodami zostaną jeszcze uwypuklone przez ten ewentualny deszcz, więc ten samochód jeszcze gorzej niż normalnie się, się prowadził. George przed wyścigiem wcale nie był tego taki pewny, jeśli chodzi o te, o te uwypuklone problemy, ale jak się okazuje, jednak te problemy były uwypuklone także w jego przypadku. Dobrze, przechodzimy do meritum, przechodzimy do tego, o czym miałem mówić, czyli co to zmieni. No to Pierwsza rzecz, która może nam się delikatnie zmienić, a nawet niedelikatnie po tej sytuacji, to jest obraz Roberta Kubicy w oczach innych. Obraz Roberta dotychczas był taki, że czy to dziennikarze innych stacji zagranicznych, czy to kibice, którzy jakoś nie bardzo śledzą te losy, ale są takimi niedzielnymi kibicami, a nawet bardzo niedzielnymi kibicami, jakby głównie zwracali uwagę na to, że Russell praktycznie zawsze jest szybszy od Kubicy, Kubica ciągle narzeka, Kubica ciągle przyjeżdża ostatni i tyle. No i teraz mamy sytuację, w której Robert pokazał się naprawdę z kapitalnej strony i to jest jakby argument dla tych wszystkich, którzy dotychczas go krytykowali, że to jest naprawdę gość, który potrafi wciąż jeździć i ten wyścig jakby podkreślił to, kto co potrafi, kto do czego jest zdolny, kto potrafi zachować zimną krew, kto potrafi doprowadzić samochód do, do mety, kto potrafi poradzić sobie w deszczowych warunkach, a byli tacy, którzy twierdzili, że Robert Kubica w, w deszczu sobie, sobie nie poradzi, więc teraz ja często słucham akurat telewizji Sky i ich komentarza przy okazji wyjazdów na wyścigi, bo bo tam oglądając F jeden T V po prostu taki komentarz jest dostępny i oni zawsze, gdy mówili o Williamsie, to praktycznie za każdym razem podkreślali, że George Russell, jeśli chodzi o kwalifikacje, w tym momencie to już jedenaście do, do zera, w wyścigach prawie taka sama statystyka i teraz to się zmieni. Teraz oni będą mówili George Russell, ok, nawet jeśli po raz kolejny będzie pokonywał Kubicę w kwalifikacjach, to oni teraz za każdym razem, a przynajmniej w większości przypadków będą, a przynajmniej powinni, ale myślę, że będą, będą dodawać, że to Robert jest zdobywcą tego jednego sensacyjnego punktu. Na pewno powiedzą, że to odbyło się w dość dziwnych warunkach i w dość dziwnych okolicznościach, ale mają z tyłu głowy i wiedzą, ci, którzy się znają na tym sporcie, że to nie jest tak, że możesz być jakimś ogórem po prostu i, i zdobyć punkt w takim wyścigu i, i będąc kimś, kto nie potrafi jeździć i się do tego sportu nie nadaje, doprowadzasz jeszcze tak marny samochód do końca. Nie, oni wiedzą, że to jest swego rodzaju osiągnięcie i to jest kapitalna sprawa, że nie będzie już trzeba wysłuchiwać ciągle tych samych rzeczy, tylko mamy jakąś pozytywną rzecz, od której możemy się odbić i to jest super sprawa. No ale oczywiście zapytacie, jakie to ma znaczenie dla ewentualnej przyszłości Kubicy. Czy to coś może zmienić, czy to może jakoś odwrócić teraz karty, kartę Kubicy, może sprawić, że nagle jego sytuacja jakoś diametralnie się polepszy. Diametralnie jego sytuacja na pewno się nie polepszy przez to, że zdobył punkt i, i przez to, że zaliczył tak dobry weekend, ale dla osób, które pociągają za sznurki w Formule jeden, a były w jakiś tam sposób przekonane do Kubicy i nie otrzymywały żadnych jakby dowodów na papierze, jeśli chodzi o jego formę, a mieli takie dowody na papierze w przypadku Russella, bo jeśli ktoś spojrzał sobie na tabelę z wynikami tego sezonu i porównywał sobie, hmm, no dobra, zobaczmy, bo w sumie dawno nie patrzyłem, jak, co tam się dzieje w tym Williamsie, jeżdżą gdzieś w ogonie, jakby nikt się tym nie przejmuje, no to patrzą, ulala, Russell jedenaście do zera w kwalifikacjach, w wyścigach też jest ogromna przewaga, ma jednak chłopak talent, dużo pozytywnych opinii płynie na jego temat, jednak no, w tych trudnych warunkach radzi sobie lepiej od, od Kubicy. Teraz dostają czarno na białym, że to wcale niekoniecznie tak jest i że może jednak ten gość, który gdzieś tam na szarym końcu przyjeżdżał, jednak też się do czegoś nadaje i mają to czarno na białym pokazane, czym mogą także w jakichś zakulisowych rozmowach, czy po prostu w przekonywaniu innych osób do, do swoich racji, posługiwać się tym argumentem. Jeśli ktoś będzie mówił, no dobra, ale tak naprawdę, no co, no Kubica wrócił i, i co? No to jakby wyciągałem argument po pierwsze fatalnego zespołu, po drugie dziwnych zachowań samochodu, zmieniającego się balansu, to zresztą ludzie, którzy siedzą wysoko w Formule jeden, wiedzą też z rozmów między szefami zespołów i tak dalej, jakby to nie są jakieś wielkie tajemnice. No i teraz dostają do tego kolejny argument. Mogą powiedzieć, słuchaj, no ale jednak yy, przypomnij sobie wyścig na Hockenheim, przypomnij sobie, kto tam jakie miał yy, problemy, a Kubica tam przetrwał, a Kubica pojechał naprawdę z gracją i, i z klasą i to jest dowód, że to wcale nie jest tak, że ten gość wrócił i się do niczego nie, nie nadaje i wrócił za zasługi i wszyscy po prostu teraz go szanują tylko za to, co, co robił kiedyś. No i, i to jest bardzo dobra rzecz, to, to nie sprawi, że, że Kubica teraz nagle jutro otrzyma dziesięć telefonów z innych zespołów, od jakichś menadżerów i tak dalej, i tak dalej, wszyscy się będą od niego, o niego zabijać. Nie, ale to na pewno mu nie przeszkodzi i to jest bardzo pozytywna rzecz, bo po prostu aura wokół niego, atmosfera się, się zmieni, a to czasami w Formule jeden naprawdę mocno się przydaje. Zobaczcie, jakie teraz notowania ma, ma Gasly, zobaczcie, jakie notowania za chwilę będzie miał Bottas, jeśli jeszcze jakiś błąd mu się wkrótce przydarzy. Zobaczcie, jakie notowania miał Hülkenberg w tym sezonie i ma dalej. Zobaczcie, jakie notowania ma, ma Grosjean. To są kierowcy, którzy też są bardzo dobrzy albo dobrzy, ale to, co robią ostatnio i pewne wydarzenia negatywne, które wychodzą na pierwszy plan, jakoś zamazują te pozytywne rzeczy, które oni też robią. I tak też było w przypadku trochę Kubicy, więc dobrze, że to się stało. No i tym bardziej, że stało to się w przypadku, stało to się w wyścigu, w którym, nie wiem, Bottas, Gasly, Hamilton, Leclerc, oni wszyscy wypadali z toru, oni wszyscy mieli ogromne problemy i to jest jakby podkreślenie tego, że to nie jest dziesiąte miejsce wywalczone w jakimś, w jakichś sterylnych warunkach, tak jak mówiłem na początku, spowodowanych czy, czyjąś awarią, tylko po prostu to jest wydarte, wyszarpane w bardzo trudnych okolicznościach. Taka pozytywna atmosfera na pewno dobrze wpływa też na ewentualne rozmowy ze sponsorami, na ewentualne zainteresowanie innych sponsorów, a jak wiemy, sponsorów Formuły jeden nigdy za wiele i taka pozytywna rzecz, która się, która się dzieje, na pewno w takich kwestiach nie, nie przeszkadza. To jest kolejna kwestia, jeśli chodzi o, o jakieś zmiany wywołane tym jednym punktem zdobytym przez Kubicę. Nasze życie, życie dziennikarzy, życie kibiców i fanów Roberta też teraz będzie trochę lepsze, bo na każde pytanie i co, Kubica, jak tam, znowu ostatni, nie będziecie odpowiadać tak, jak odpowiadaliście zazwyczaj, tylko teraz także i wy macie ten argument czarno na białym i możecie go wykorzystać, możecie pokazać komuś ten wyścig, pokazać, jakie problemy mieli inni w tych warunkach i pokazać, co znaczyło tak naprawdę doprowadzenie samochodu do mety w takim wyścigu. Jest jedna, no nie chcę powiedzieć negatywna, ale taka rzecz, która, może trochę to jest złośliwość z mojej strony, ale ten punkt dla Williamsa z kolei zmieni tyle, że oni teraz swój pozytywny przekaz, który od pewnego czasu starają się budować, mówiąc o poprawkach, mówiąc o tym, że idą do przodu, że widzą światło w tunelu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Teraz dostają jakby argument, że rzeczywiście ich praca ma sens i rzeczywiście no, trzeba to podkreślać. Jakby, żeby nie było, oczywiście to jest super sprawa, że ten punkt został zdobyty, ale pamiętajmy, że to był wyścig, w którym jakieś dziewięćdziesiąt pięć procent albo dziewięćdziesiąt osiem procent albo i dziewięćdziesiąt dziewięć procent zależało od tego, jak kierowca jedzie po torze i jak radzi sobie z tymi warunkami. Zespół miał duże znaczenie w przypadku wyniku, nie wiem, Verstappena, genialne decyzje strategiczne, w przypadku Strolla także świetnie strategicznie, Toro Rosso, no ale Williams nie podjął jakiegoś wielkiego ryzyka, ani nie popisał się czymś, co e, można było podkreślić jako naprawdę świetną decyzję strategiczną podjętą w dobrym momencie i tak dalej. Nie, no tutaj tak naprawdę oni robili wszystko tak, e, tak jak być powinno, nie wychodzili przed szereg, robili to dobrze, nie zepsuli niczego, e, ale to jednak kierowcy musieli tutaj głównie zrobić robotę, szczególnie w przypadku ekipy Williamsa, więc no, ale jakby pomimo to Williams to wykorzysta i będzie mówił, że tak czuję, że tak będzie w, na Węgrzech. Wyjdzie Claire do, do dziennikarzy i powie, że słuchajcie, no, ten punkt jest podkreśleniem tego, że robimy niesamowitą robotę, chłopaki w fabryce pracują bardzo ciężko i, i na miejscu, i tutaj też na, na torze i w siedzibie w, w fabryce wszystko dzieje się tak, jakby się, tak jak się dziać powinno. To są efekty naszej ciężkiej pracy, musimy dalej tak to robić, bo to pokazuje, że to ma sens, że to światełko w tunelu naprawdę jest coraz większe. Będziemy wprowadzać kolejne poprawki, które też na pewno polepszą nas, naszą sytuację i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego to jest złe? To jest złe dlatego, że moim zdaniem Williamsowi potrzeba ogromnego wstrząsu. Moim zdaniem Williams potrzebował takiego sezonu właśnie bez żadnego punktu, sezonu absolutnie fatalnego, żeby wywołać wstrząs, żeby wywołać trzęsienie ziemi, żeby coś w tym zespole na poważnie, na serio się pozmieniało, bo mam wrażenie, że jeśli oni będą trwać w takim letargu, to To wcale ich sytuacja się nie będzie polepszać w latach kolejnych, a bardzo chcielibyśmy zobaczyć Williamsa w, gdzieś w innym miejscu, w innym miejscu, jeśli chodzi o stawkę Formuły jeden. Więc to, to jest akurat tak z przymrużeniem oka i trochę złośliwie, ale Williams to wykorzysta w wiadomym celu, zresztą oczywiście każdy na ich miejscu by tak zrobił. No ale gdzieś tam to jakby chwilowo przynajmniej jakby zamaże te ich ogromne problemy, które też tak naprawdę w ten weekend zostały uwypuklone, ale to jest, mam wrażenie, temat jeszcze na, na inny film, bo tak naprawdę to był poza tym punktem i poza samym wyścigiem, to to był fatalny weekend dla, dla Williamsa, ale o tym może opowiem w kolejnym filmie, jeśli uda mi się go jakimś cudem nagrać jeszcze przed wyjazdem na Węgry. Nie sądzę, ale spróbuję. W każdym razie czekam na Wasze komentarze, piszcie o Kubicy, piszcie o Williamsie i o Williamsie i piszcie, kto Waszym zdaniem zasługuje na miano takiego bohatera tego wyścigu, bo ciężko jest tutaj wskazać jedną, jedną postać. Możecie wymienić kilka. Czekam na Wasze komentarze, postaram się do nich odnieść, jak tylko będę miał chwilę. To był trochę chaotyczny film, ale we mnie też jeszcze trochę buzują emocje, bo choć to były takie emocje, do których nie jesteśmy przyzwyczajeni, jeśli chodzi o wyścigi i o Roberta, bo to się wszystko działo po wyścigu, ale czekaliśmy na to i, i, i jest to coś, czego się zupełnie nie spodziewaliśmy i tym bardziej jest to, jest to związane z jakimiś może dla niektórych dziwnymi emocjami. To wszystko na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzach, oglądajcie inne filmy, oglądajcie kolejne filmy, zasubskrybujcie ten kanał i to wszystko. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.